Witajcie w Atenach. Pokażę Wam dzisiaj, jak żyją Ateńczycy, a raczej turyści w Atenach. Pokażę Wam także, co jeść i co zwiedzać. Ateny są ze wszystkich stron otoczone górami, tylko z jednej strony morzem. No i po prostu jak na przykład są chmury deszczowe, to tutaj nie pada, ponieważ te góry są takie wysokie i nie pozwalają tym chmurom tutaj wlecieć. I pół roku tutaj deszczu nie ma. Może idziemy? Hejka, tutaj jest uniwersytet założony przez Otto I, czyli króla pierwszego Grecji. I w ogóle Grecja była przez 400 lat, nie była na mapie. Była pod niewolą turecką. Tutaj jest parlament grecki i wcześniej tutaj mieszkał król, ale spalił się i postanowił, że się przeniesie. No tak, spalił się ten budynek, no i teraz to jest parlament, ale poniżej są żołnierze, którzy nie mogą się ruszać. Oni są z elitarnej jednostki i są szkoleni tak, żeby się nie ruszali, mogą tylko mrugać, a jeśli im się chce psiku lub pić, to wtedy stukają dwa razy karabinem o podłoże i wtedy strażnik przychodzi, jeśli pić, to im daje butelkę do picia, a jeśli na przykład siku, to wtedy podstawia im butelkę i sikają. Chowają się w domku i sikają do butelki. No, oni mają spódnicę, która ma 400 falban. To oznacza, że 400 lat tureckiej niewoli. No i jak oni idą, to robią taki wykop a później wstrząsają nogę i trzymają. Chodzi o to, że na przykład kopią Turka, a później jeszcze się otrzepują. Żeby podejść, trzeba zapytać.
Μπορεί να περάσει μικρή.
Fajne ma wąsy, co?
To są greccy żołnierze. Oni tak kiedyś się ubierali.
Jesteśmy teraz przed Akademią i tam możemy zobaczyć Aten, czyli boginię, która była w tym mieście i od niej się właśnie wzięła nazwa, bo jesteśmy w Atenach. No i tam obok niej, wyżej trochę, jest Sfinks. Sfinks to jest pół lew ze skrzydłami, pół człowiek, kobieta. No i ona zadawała różne zagadki. Jeśli ktoś nie odgadł, to albo go pożerała, albo rzucała w przepaść, a jeśli odgadł, to wtedy zjadała sama siebie. I broniła wejścia do miasta Teby. Teraz popatrzcie, jakie tutaj mandarynki rosną. Są zielone. Podobno są gorzkie i kwaśne i wiszą tutaj tylko dla ozdoby. Tu jest plac Monastyr, z którego jeździ metro oraz z niego pięknie widać Akropol. Akropol to nic innego jak góra świątynna, czyli tam są świątynie dla ich bogów. W Atenach jest taka zasada, żeby nie budować wysokich budynków, ponieważ z każdej strony mamy widzieć Akropol.
Mniejsza droga na całej.
Słychać cykady. Cykady są nazywane w Grecji termometrami. Dlaczego? Dlatego, że one, jak jest jakoś tak 36 stopni, to sobie je tak właśnie cykają, pocierają skrzydłem o skrzydła, bo wtedy się chłodzą. A jak robią to jeszcze bardziej energicznie, to wtedy znaczy, że jest już powyżej 40 iluś stopni. Tam są cykady.
Tutaj jest drzewo figowe.
Gdzie są figi?
Nie ma, bo turyści pozrywają.
Poczekaj już.
My sobie
Co my tutaj mamy? Nela, co tutaj jest?
Mamy sałatkę, mamy kurczaka, mamy pitę, mamy też frytki i dwa pomidorki i cytrynę.
Siadaj. Chodź, siadaj. Ale fajny kurczaczek. Chcesz więcej frytek? Jezu, Leo!
To jest ich kebab.
Masz.
To jest i tutaj też jest w innej wersji kebab.
Widelcem. Tu nie mieli małych, tu nic.
Tzatziki. Już testujemy.
Dobra. Chcesz pomidora do sałatę?
A tam...
Dobra.
A jak to się nazywa, Szymon? Oto co ty masz?
Co ci wziąć, Leo?
To jest suflaki.
Daj to mamie ręce, może tu położysz, no.
Suflaki.
Pyszne to jest.
Tam jest pita pod spodem.
A.
O, jaka fajna pita. Weź rękami.
No może i...
Wszystko cytryną. Teraz spróbuję
No.
O, pitka wspaniała.
sałaty.
Jak tzatziki? Lepszy niż my robimy?
Nie, nasz lepszy. Mi bardziej smakuje nasz.
Wszystko kropią cytryną, nie?
Ja bardzo lubię cytrynę.
Dobra.
Nie będę głaskać żółwie, będę zaklinać żółwia i będę je głaskać. Jego pies, tak?
Skąd masz tego żółwia?
Ze stawu, od taty. A już nie. Mogę go wsadzić do worka.
Tak. Już uciekł. Wiem.
Teraz jesteśmy w dzielnicy Anafionitiki. Król, który chciał mieć pałac i katedrę, sprowadził sobie murarzy, którzy pochodzili z wyspy Anafi i po prostu zbudowali to w takim stylu wyspowym, ponieważ chcieli, żeby kojarzyło im się z domem, ale król powiedział im, że mogą to zrobić, jeśli każdy dom wybudują w jeden dzień. Dlatego domy są malutkie.
Tutaj rozgrywane były igrzyska na cześć Ateny. Były tam rydwany, biegi oraz lekkoatletyka.
Chyba arytmetyka.
Lekkoatletyka. Jako nagrodę dostawało się oliwę, która była bardzo cenna, oraz gałązkę oliwną. To jest przekazywany ogień. Chodzi o to, że w Olimpii odpalają ogień od promieni słońca. Później tutaj go przynoszą i tutaj zapalają. Przekazują do kraju, który będzie miał olimpiadę. Gotujecie rosół? Bo tutaj są liście laurowe. Tutaj przy mnie jest drzewo, na którym rośnie pieprz. To jest drzewo pieprzowe, na którym rośnie czerwony pieprz. I jak ktoś na przykład wam mówi uciekaj tam, gdzie pieprz rośnie, to na przykład to właśnie do Grecji, dlatego że tutaj rośnie czerwony pieprz.
A to co to masz?
Oliwkę. Tutaj były największe demonstracje i właśnie jak Grekom się coś nie podoba, to biorą młotek i odłamują marmur, a później rzucają w policję.
Nela, gdzie jedziemy teraz? Powiedz teraz, gdzie jedziemy.
Jedziemy na plażę. Nad morze?
Na plażę nad morzem.
Jedziemy teraz nad morze tramwajem. Na tramwaj dostaniecie się z placu Syntagmy. No i kiedyś w tramwajach trzeba odbijać zawsze tikety. No, zawsze odbijacie ticket na takim sprzęcie, a w metrze są bramki, które nie spodobały się Grekom, bo zaczęli je niszczyć i tak 2 lata trwała walka, no ale w końcu się przyzwyczaili. Grecy są tacy bardzo wyluzowani, ponieważ jak jest prawo, to po prostu ono jest i jak na przykład jeżdżą na skuterach bez kasków, w 3 osoby, na przykład przechodzą na czerwonym świetle, no po prostu są wyluzowani.
Na początku jest zimno, ale teraz jest w miarę ciepła. Ta woda pływa się fajnie. No jedyny minus to te kamienie. Bo trochę kłują w nogi. I jest całkiem głęboko, wiesz?
Są ryby.
Nie smakuje, normalne są lepsze. To mi też nie smakuje.
Tak.
Aha.
Zaraz poproszę. Dziwne, że jakoś nam nie dali, nie? No właśnie, żadnych serwasek. Jak chleb za 90 euro, nie, to są czegoś tam.
Co oni mało zarabiają? Grecka policja jest totalnie na luzie, cały czas coś jedzą albo piją. Za mną tam jest Areopag, czyli te wzgórze i tam były sądy oraz omawiali tam najważniejsze sprawy i tam były też sądy skrupkowe. A dlaczego skrupkowe? Dlatego, że zapisywali wyroki na kawałkach porcelany, która się łatwo kruszyła. To był jakby taki internet, w sensie, że jak chcieli się czegoś dowiedzieć, to właśnie tam biegli na to wzgórze i się dowiadywali. Tam święty Paweł próbował nawrócić Ateńczyków, ale mu się nie udało.
Dobra.
Jednak świętemu Pawłowi udało się nawrócić jednego człowieka, czyli Dionizego Areopagitę.
Tak. Wysoko tu?
Możecie tutaj zobaczyć Ateny, całe Akropol i tam jest wzgórze Wilków. Tam jest to miejsce, z którego opowiadałam o Areopagu. Moja czapka! Teraz idziemy na Peplaple. <laughs> Teraz idziemy na wzgórze Filopapu, na którym jest super miejsce na pocztówki na wieżę, na górę, na Akropol. <laughs> I no, te wszystkie góry Areopag, Akropol i Filopapu <laughs> są koło siebie. Po drodze na wzgórze możecie spotkać więzienie Sokratesa. Tutaj Sokrates wypił truciznę i go zamknęli i umarł.
<laughs>
Trucizna nazywała się cykuta, to była najmocniejsza trucizna. Widać zarówno wszystkie góry, jak i morze.
Te palmy tutaj mają 180 lat, a tam jest miejsce, przy którym każda dziewczyna, która jest w Atenach, musi sobie zrobić właśnie fotkę. Koniecznie na Insta. Jesteśmy teraz na targu.
Idziemy dalej. To jest hala z...
Chciałabym zostać wegetarianką, ale nie umiem. To baran chyba. Kupiliśmy na targu trochę miejscowych specjałów. Wchodzimy teraz na najstarszą dzielnicę Aten, czyli Plakę. Jak ogólnie jeśli myślicie, że jak powiecie do kota kici kici, to wtedy przyjdzie, to nie działa. W Grecji się mówi ks, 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 ps, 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 ps.
Było.
Ma nas gdzieś. Patrz.
Tata, uważaj, nie, nie, nie.
Ty, one tu w ogóle nie reagują, co? Nel, czy te koty są z Grecji?
Nie wiem. Może z Włoch promem przypłynęły albo
Przypłynęły, no.
Ten przyszedł.
Ten by przyszedł nawet na kicik.
Tu jest wieża wiatrów, na której jest 8 aniołków i pod nimi są takie dziurki, a w środku pali się ogień i gdy wieje wiatr, ogień przez te dziurki on leci do środka i ten płomień się w jakąś stronę nachyla i wtedy ludzie wiedzą, w którą stronę wieje wiatr. Idziemy teraz na Wzgórze Wilków, a Wzgórze Wilków nazywa się tak, ponieważ kiedyś dawno temu żyły tam watachy wilków i przeszkadzały ludziom, ponieważ no, były dla nich groźne. To jest Wzgórze Wilków i tutaj podobno warto przyjechać na zachód słońca. Widać całą panoramę Aten.
No to mów.
Tu były wilki i zjadały.
A co zjadały?
No zjadały tego pana, który pije wodę.
A, zjadały tego pana, który pije wodę. Tam pan pije wodę, sprzedaje właściwie napoje. I te wilki tego pana zjadały, tak?
Tak.
To jakim cudem on znowu żyje?
One.
Dwa razy żyje? A. A jak on tu wszedł?
Jechały, on szedł o tu, tu się i ty dostał się
No. Rozumiem. A ty jak tutaj wszedłeś na tą górę?
pociąg.
Dobrze. A Nel jak weszła?
No samymi chotami.
Schodami, dokładnie, bo można i kolejką wjechać, można schodami dojść. Super.
Teraz jesteśmy i jemy gyros.
Ja chcę, mamo, chcę tamte.
Chcesz fantę?
Muszę sobie papier Tak.
Nel, oddasz mu fantę, dam ci kolę.
Koniec przygody w Atenach, a teraz lecimy do kolejnego miejsca, a żeby dowiedzieć się do jakiego, musicie poczekać na kolejny odcinek.